Papież Franciszek niedawno dokonał objawienia, które wywołało zaskoczenie w Watykanie. Podzielił się alarmującym przesłaniem, które miało pochodzić od Dziewicy Maryi i nieść pilne ostrzeżenie dla ludzkości. Według niego przesłanie to ma ogromną wagę i dociera do decydującego momentu. Ostrzeżenia przed wojną, wzrostem ideologii ateistycznych i konsekwencjami odwrócenia się od Boga w dalszym ciągu odbijają się echem w kryzysach stojących przed współczesnym społeczeństwem, takich jak konflikty globalne i wzrost sekularyzmu. Proroctwa fatimskie pozostają aktualne. To niedawne przesłanie przekazane przez papieża Franciszka podkreśla pilność proroctw. Proszę, posłuchajcie, zanim będzie za późno, apeluje. Przesłanie nie jest jedynie ostrzeżeniem z przeszłości, ale wezwaniem do teraźniejszości. Jeśli wierzysz w Boga i Jezusa Chrystusa, zapraszam cię do subskrybowania kanału, aby zastosować się do tego ostrzeżenia. Podczas przemówienia papież szczegółowo opisał swoją wizję. Objawiła mu się Dziewica Maryja ubrana na biało jako symbol czystości, z twarzą pogrążoną w głębokim smutku i trzymającą świetliste serce otoczone cierniami, znak cierpienia spowodowane grzechami ludzkości. Papież podkreślił, że to objawienie nie jest tylko osobiste, ale skierowane do całej ludzkości, wyznaczając, jak to nazywa, moment decyzji dla świata. Franciszek wyjaśnił, że widział obrazy klęsk żywiołowych, niestabilności politycznej i głębokiego kryzysu moralnego, ukazując sytuację, która dotyka nie tylko ciała, ale także duszy ludzkości. Papież podkreślił, że konieczna jest pilna reakcja, aby ukształtować przyszłość wszystkich ludzi. Objawień fatimskich w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku dokonało troje dzieci, Łucja, Franciszek i Hiacynta, które z mocą przekazały ostrzeżenia Maryi. Choć młodzi i bez formalnego wykształcenia, stali się świadkami przesłania, które odmieniło ich życie. Od tego czasu miliony pielgrzymów odwiedziło sanktuarium fatimskie, a Kościół uważa te objawienia za jedne z najważniejszych w tradycji maryjnej. Teraz nowe ostrzeżenie Franciszka utwierdza w przekonaniu, że lekcje z Fatimy są nadal istotne. Zagrożenia wspomniane w roku tysiąc dziewięćset siedemnastym, takie jak wojna, utrata wiary i upadek moralności, nadal stanowią wyzwanie dla dzisiejszego świata. Papież przekazał, że Dziewica Maryja ostrzegła go przed rosnącą ciemnością, którą może rozproszyć jedynie modlitwa i powrót do nauk Chrystusa. To przesłanie jest szczególnie niepokojące, ponieważ Maryja opisałaby konsekwencje zignorowania jej wezwania. Narody pogrążą się w chaosie, Kościół będzie cierpiał prześladowania i nastąpi znaczny wzrost liczby wojen. Wspomniałaby także o cichej chorobie, która może dotknąć zarówno ciało, jak i duszę, ostrzegając o konieczności przygotowania. W odpowiedzi na to wezwanie papież nawoływał wiernych do odmawiania różańca i dokonywania aktów zadośćuczynienia.
Zachęcał także do spowiedzi, uczestnictwa w sakramentach i nabożeństwa do Niepokalanego Serca Maryi. Te przejawy maryjne są uważane nie tylko za oznaki pocieszenia, ale także za boskie ostrzeżenia dla ludzkości, aby zmieniła kurs. Od Fatimy po niedawne objawienia Maryja nieustannie przekazuje przesłania, które łączą nadzieję i ostrzeżenie, wzywając do duchowej odnowy i przygotowując wszystkich na wyzwania, które mogą nadejść. Objawienie Franciszka podkreśla, że orędzia Maryi to nie tylko wspomnienia z przeszłości, ale pilne wezwania do teraźniejszości. Błaga, proszę, posłuchajcie, zanim będzie za późno. Dziewica Maryja objawiała się w momentach krytycznych, oferując drogę do zbawienia poprzez modlitwę, pokutę i nawrócenie. Przesłanie papieża, oprócz tego, że jest alarmujące, podkreśla jego rolę jako posłańca tego ostrzeżenia, zgodnie z jego szerszą misją jako przywódcy Kościoła, stawiając pytanie, co dokładnie to nowe objawienie zawiera dla świata. W niedawnym przemówieniu papież podzielił się głębokim przesłaniem Najświętszej Maryi Panny, podkreślając, że choć może wydawać się to przerażające, jest ono echem wcześniejszych wezwań, podkreślając pilną potrzebę pokuty i szczerego powrotu do Boga. Ta wiadomość to nie tylko ostrzeżenie, jest to pilne wezwanie do działania. Objawienia fatimskie, które miały miejsce w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, uważane są za jedno z najważniejszych przejawów Kościoła katolickiego. Podczas tych objawień Dziewica Maryja ukazała się trzem młodym pasterzom Łucji, Franciszkowi i Hiacyncie w Fatimie w Portugalii. Przekazywała przesłania, które do dziś stanowią wyzwanie dla ludzkiej moralności i nadal wywierają głęboki wpływ na wiernych. Objawienia fatimskie, znane jako Trzy Tajemnice, przyniosły ludzkości szokujące wizje i surowe ostrzeżenia. Dziewica Maryja podkreśliła, że konieczne jest, aby ludzkość pokutowała, wróciła do modlitwy i szukała prawdziwego nawrócenia, zanim będzie za późno. Objawienia te miały miejsce w okresie wielkiego zamieszania, kiedy świat został zdewastowany przez pierwszą wojnę światową, a Portugalia stanęła w obliczu niestabilności politycznej i fali sekularyzmu. W tym mrocznym kontekście Dziewica Maryja objawiała się trzynastego dnia każdego miesiąca, od maja do października tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, niosąc orędzia, które nadal intrygują i prowadzą duchowe życie wiernych. Orędzia Fatimy były proste, ale pełne mocy i wzywały do modlitwy, pokuty i oddania jej niepokalanemu sercu. Zawierały trzy wielkie tajemnice. Pierwszą tajemnicą była przerażająca wizja piekła, podkreślająca pilną potrzebę pokuty i nawrócenia. Druga tajemnica przepowiadała drugą wojnę światową i rozwój komunizmu, ostrzegając przed okropnościami, które nastąpią, jeśli ludzkość będzie nadal obrażać Boga. Maryja wzywała także do poświęcenia Rosji jej niepokalanemu sercu, wierząc, że jeśli to uczyni, przyniesie pokój, ale zignorowanie spowoduje wojny i prześladowania. Trzecia tajemnica, ujawniona przez Watykan w dwutysięcznym roku, opisywała wizję biskupa ubranego na biało, zaatakowanego przez żołnierzy podczas wspinaczki na wzgórze. Wizja ta została zinterpretowana jako proroctwo ataku, jakiego doznał Jan Paweł drugi w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Choć wiele wydarzeń opisanych w Fatimie ma związek z dwudziestym wiekiem, przesłanie to pozostaje niezwykle aktualne także dzisiaj. Papież Franciszek, dzieląc się tą wizją, wyraził głębokie współczucie. Podkreślił, że choć ostrzeżenia są poważne, wciąż jest nadzieja. Dziewica Maryja stwierdziła, że pomimo trudnych czasów ludzkość może jeszcze szukać Bożego miłosierdzia i zmienić swoją drogę, zanim będzie za późno. Przesłanie Maryi, choć opakowane w ostrzeżenia, jest pełne nadziei dla tych, którzy zdecydują się działać, prosząc o szczery powrót do Boga. Franciszek podkreślił, że nadzieją, jakiej wymaga to przesłanie, nie jest naiwny optymizm, ale motywacja do działania. Maryja prosiła o modlitwę, zwłaszcza różaniec, jako sposób na walkę z ciemnością zagrażającą światu. Nawoływała także do pokuty i powrotu do Boga, wierząc, że dzięki tym wysiłkom zarówno jednostki, jak i narody znajdą siły potrzebne do stawienia czoła przyszłym wyzwaniom. Orędzie Fatimy podkreśla, że udręki i katastrofy nie są z góry przesądzone, a przyszłość zależy od ludzkich wyborów. Papież Franciszek wezwał wiernych do wytrwania w wierze. Udręki, przed którymi stoimy, nie oznaczają końca, ale są szansą na transformację. Wezwanie Najświętszej Maryi Panny jest pilną prośbą dla ludzkości, aby unikała niepotrzebnych cierpień i przyjęła nadzieję i duchową odnowę. Nadzieja ta nie jest jednak bierna. Wymaga działania i zaangażowania w modlitwę i solidarność. Orędzie Maryi jest ogólnoświatowym zaproszeniem do jedności i wiary, a przyszłość świata zależy od wyborów, których dokonamy dzisiaj. Papież Franciszek przekazuje głębokie przesłanie dotyczące zarówno zdrowia fizycznego, jak i duchowego dobrostanu w świecie naznaczonym kryzysami zdrowotnymi i upadkiem moralnym. To ostrzeżenie jest wezwaniem do refleksji, działania i pokuty. Wyrażenie cicha choroba odnosi się do chorób, które rozwijają się dyskretnie i powodują ogromne szkody, zanim zostaną zidentyfikowane i wpływają na ciało i ducha. Pod względem fizycznym współczesny świat widział już niszczycielskie skutki takich chorób. Na przykład pandemię postrzegano jako niewidzialnego wroga, który rozprzestrzeniał się po cichu, aż do momentu, w którym jego obecność stała się niezaprzeczalna. To wydarzenie wstrząsnęło globalną świadomością, podkreślając kruchość życia. Jednak poza aspektem fizycznym cicha choroba stanowi także metaforę głębszych i bardziej subtelnych problemów, które dotykają współczesne społeczeństwa, chorób duszy i ducha. Skutki tej choroby duchowej są pod wieloma względami jeszcze bardziej niepokojące niż skutki tej choroby fizycznej, ponieważ stanowią erozję wiary i moralności we współczesnym społeczeństwie oraz wezwanie do odnowy. Przestroga przed tą chorobą przypomina o pilnej potrzebie zadbania zarówno o ciało, jak i ducha. Według papieża Franciszka to przesłanie jest nie tylko ostrzeżeniem, ale także zaproszeniem dla ludzkości do poszukiwania odnowy poprzez modlitwę, pokutę i zjednoczenie. Z odwagą i wiarą można stawić czoła tym wyzwaniom i znaleźć nadzieję, unikając najgorszych skutków przepowiedzianych przez Maryję Dziewicę. Upadek duchowy, podobnie jak choroby fizyczne, może rozwijać się bez widocznych objawów, zarówno u jednostek, jak i w społecznościach. Wielu nie zdaje sobie sprawy, jak daleko odeszli od wiary, wartości i relacji z Bogiem, dopóki nie jest za późno. Ta duchowa choroba objawia się obojętnością na grzech, relatywizmem moralnym i kulturą, która przedkłada materializm nad rozwój duchowy. Interpretując przesłanie Maryi, papież Franciszek podkreśla, że ta cicha choroba jest wyrazem stopniowego oddalania się od Boga, które następuje, gdy człowiek zaniedbuje swoje życie duchowe. To zło jest niebezpieczne właśnie dlatego, że działa w cieniu, niszcząc duszę i czyniąc wierzących bardziej podatnymi na moralne zepsucie, utratę celu i boskiego połączenia. Współczesny kontekst stwarza dziś sprzyjające środowisko dla tej duchowej choroby. Ludzi nieustannie rozprasza zalew informacji, mediów i konsumpcjonizmu. Nieustanna pogoń za sukcesem, bogactwem i osobistą satysfakcją często przewyższa refleksję i rozwój duchowy. W tym scenariuszu rozwija się cicha choroba, znieczulająca duchowo ludzi i odwracająca ich od modlitwy, pokuty i znaczenia wspólnoty. To ostrzeżenie jest tym bardziej pilne, że w przeciwieństwie do klęsk żywiołowych lub wojen, które przynoszą natychmiastowy chaos i cierpienie, upadek duchowy może pozostać niezauważony, dopóki nie spowoduje nieodwracalnych szkód. Istota przesłania Maryi Dziewicy jest jasna. Ludzkość nie może czekać, aż staną się widoczne oznaki duchowego upadku. Jedynym sposobem walki z tą chorobą jest zbudowanie solidnego fundamentu duchowego poprzez wiarę, modlitwę i pokutę. Papież Franciszek podkreśla zasadniczą rolę Kościoła jako latarni nadziei i schronienia dla osób poszukujących duchowego przewodnictwa. W przesłaniu Maryi Panny wskazane są sakramenty jako niezastąpiona broń w walce z narastającą ciemnością, a zwłaszcza Eucharystia, która odgrywa rolę centralną. Łączy wierzących bezpośrednio z łaską Bożą, wzmacniając ich duchową drogę.
Uczestnicząc w Eucharystii, wierzący przyjmują ciało i krew Chrystusa, odnajdując w tej świętej komunii siłę niezbędną do przeciwstawienia się pokusom i złu. Jako źródło i szczyt życia duchowego Eucharystia jest podstawą misji Kościoła. Oto przeredagowana wersja Twojego tekstu. Poprzez swoje przesłanie Kościół nie tylko chroni swoich wiernych, ale także umacnia ich, aby z odwagą i nadzieją stawiali czoła trudnościom. Papież Franciszek wyraża się jasno. Tylko życie skupione na wierze i łasce sakramentów umożliwia walkę z chorobami duszy i przeciwstawienie się ciemności zagrażającej światu. Sakramenty i ofiara Chrystusa stale przypominają o tej najwyższej miłości, a w Eucharystii wierni znajdują duchowy pokarm, który ich umacnia, aby stawić czoła otaczającym ich cieniom. Zgodnie z przesłaniem Maryi Panny papież zachęca katolików, aby z odnowioną pobożnością powrócili do sakramentów. W świecie coraz bardziej oddalonym od prawd duchowych Eucharystia staje się potężnym przypomnieniem Bożej miłości i stałej obecności. Ponadto sakramenty takie jak spowiedź i chrzest odgrywają fundamentalną rolę w ochronie duchowej. Spowiedź, czyli sakrament pojednania, pozwala wiernym oczyścić duszę i więź z Bogiem, uwalniając się od osłabiających ich ciężarów duchowych. Chrzest wyznacza początek życia poświęconego Chrystusowi, oferując fundamentalną odnowę. Razem te sakramenty stanowią duchową zbroję, wyposażającą wiernych w próby świata coraz bardziej naznaczonego grzechem. Misja Kościoła wykracza poza udzielanie sakramentów. Jest latarnią moralną, która prowadzi wiernych do życia w miłości, pokorze i wierze. Poprzez swoje nauczanie i duchowe przywództwo Kościół pomaga ludziom odróżniać dobro od zła, prowadząc ich do światła Chrystusa i z dala od ciemności grzechu. Papież Franciszek w swoim przesłaniu zainspirowanym Dziewicą Maryją podkreśla znaczenie Kościoła w tej misji i zachęca wiernych do pokonywania wyzwań, jakie pojawią się poprzez zbiorową modlitwę i zaangażowanie się w Słowo Boże. Wśród różnych orędzi papieża Franciszka wyróżnia się wezwanie do odmawiania różańca. W swoich objawieniach Dziewica Maryja zawsze podkreślała różaniec jako niezbędną broń przeciwko siłom ciemności. Teraz to przesłanie nabiera szczególnej pilności, przypominając wiernym, że modlitwa to coś więcej niż tylko pocieszenie. To siła zdolna przemienić świat. Rozważając życie Chrystusa i Maryi, różaniec umacnia wiarę wiernych i przybliża ich do Boga, pokazując, że modlitwa jest niezbędnym narzędziem do przeciwstawienia się ciemności i promowania niezbędnych zmian. Papież Franciszek podkreśla, że różaniec jest praktyką prostą, ale głęboko znaczącą. Uczy, że modlitwa ta nie tylko łączy wiernych z tajemnicami życia Chrystusa, ale także przybliża ich do Dziewicy Maryi. Ta modlitwa jest potężnym narzędziem do zwalczania duchowej ciemności i upadku moralnego, chroniąc wierzących i ich rodziny przed pokusami i grzechem.
Powtarzanie modlitw i rozmyślanie o boskich tajemnicach pomaga duszy skupić się na tym, co naprawdę ważne, na naszej relacji z Bogiem. Dla papieża Franciszka różaniec jest duchową tarczą, praktyką, którą należy przyjąć nie tylko jako osobistą pobożność, ale jako publiczny akt wiary. W czasach udręk duchowych, moralnych i fizycznych różaniec jest ważniejszy niż kiedykolwiek. Jego medytacja i wstawiennictwo Maryi tworzą duchową siłę zdolną stawić czoła nawet najmroczniejszemu złu. Jeśli film Ci się spodobał, nie zapomnij zasubskrybować kanału.